Witam was w kolejnym odcineczku. Dzisiaj sobie zagramy w gierkę popularną bardzo na platformie Roblox. No i dzisiaj będziemy, widzowie, oczywiście jest update'cik za minutę i 26 sekund tutaj, tutaj, tutaj w lewym dolnym rogu, w górnym, nie wiem, na środku, nie wiem, kurde, jak to powiedzieć, dobra. I pamiętajcie, nie wiem, co mi się stało, nie pytajcie, jestem. Pomyślcie się. Ej, dobra, ale w ogóle pierwsze, widzowie, co jest w ogóle grubego, no to to, że mam dla was owoca, który, patrzcie teraz, owoca, który, poczekajcie, najpierw zobaczcie, co to w seedach w ogóle mamy na tym update'cie w ogóle, a można sobie kupić od razu te kurde 25 bambusów, bo ja tak normalnie wszystko kupuję, w ogóle mam 6 trylionów prawie kasy i patrzcie, widzę to, ten owoc, on aż baguje mapę, jest on dla was, widzowie, do losowania. Losuję wam tego owoca, możecie go wygrać w tym odcinku, także w komentarzu napiszcie, chcę wygrać tego owoca, zostawcie łapkę w górę i subskrybujcie mój kanał, jeżeli chcecie zdobyć tego owoca. A wiecie, ile on jest warty? Ja wam teraz mówię, ile on jest warty. Zobaczcie, zobaczcie, ile on jest warty. 744 tryliony, nie pytajcie, skąd go mam, XD i co? I można to tutaj obczaić w ogóle. W Gear Shopie można obczaić, co tu w ogóle jest. Tutaj się jeszcze na razie nic nie zmienia, bo update jest dopiero za... O, będę miał jeszcze ten. Dawaj, dawaj go. Nie mogę tego zdobyć, czemu? Zbagowało się. Halo. A nie, bo mi to się zaliczyło, dobra, git. Czyli po prostu tak naprawdę... Ale nie zaliczyło mi się ten. No nie, nie zaliczyło mi się. Albo, czekajcie, może... Ło, ej, co jest? Dobra, mamy update. No i zaraz zobaczymy sobie, wszystko sobie obczaimy, co my tu ciekawego mamy. Także ja się tutaj troszkę jaram, bo w sumie ta gierka jest spoko. Zobaczmy, co tutaj można zakupić. To jest Zen Seed Pack. Kupimy sobie. No, kupimy sobie. Dziękuję bardzo za uwagę. Tutaj możemy sobie coś zobaczyć, czyli będziemy musieli mu przynosić rzeczy. Za te rzeczy będziemy dostawać, widzowie, oczywiście coś takiego, jakieś takie tokeny, czy co to jest. Będziemy mogli sobie tutaj kupować jakieś jajca, na przykład takie coś, hot spring, ciekawe, fajne, fajne. Fajne, widzowie, czyli kolejne sobie zobaczmy. Tutaj oczywiście będziemy musieli też pewnie mu przynosić, widzowie, te rzeczy. Będzie nam pewnie się upgrade'owało to wszystko to. No i co widzę, można tutaj obczaić, co w ogóle jest w tym. Co jest w ogóle w seedach, że zaraz sobie obczaimy. Na razie tutaj nic nie ma, jakieś nowe owoce będą tutaj już są, czy nie ma tutaj? Ember Lily, Sugar Apple, Burning Boot, Gigant. To chyba też było, chyba tak mi się wydaje, no nie? To było chyba raczej. Dobra, weźmy sobie, zobaczmy w Gear Shop wszystko. Po prostu co ja odwalam czasami, widzowie, w swoim życiu, to ja nie wiem. Dobra, tutaj w jajcach jest Paradise Egg, także zakupmy je. W Gear Shopie, czy coś tutaj będziemy mieli, można sobie zobaczyć. I chciałbym wam w ogóle powiedzieć, widzowie, że, bo wy o tym chyba, nie każdy o tym wie, z tego co tutaj mi wiadomo.
Nie każdy o tym wie, ale tutaj macie taką skrzynkę, którą możecie sobie kliknąć i tu macie 25 bilionów zakupić i możecie sobie zakupić drugiego slota, widzowie, czyli możecie mieć dwa ogrody. Patrzcie, mam ten ogród, swój pierwszy. Oczywiście damy sobie to jajco tutaj, widzowie, możemy tak zrobić. Aha, nie możemy sobie tak zrobić. O, primal, ja będę miał tu już, mam już to, ja mam gotowe te. Dobra, otwieramy opening, robimy teraz tutaj na tym, zobaczymy, co nam wypadnie. O, ale słabe, słabe te rzeczy nam wypadły. Dobra, to trudno. Niestety, niestety nie pykło. Dobra, weźmy to, dajmy sobie tu. Kurde, no to chcę dać tutaj, halo. Dobra, a tutaj, dobra, to mamy na razie zatkane. Także pozdrawiam tutaj widzów, którzy są tutaj, pozdro Mistinku, pozdro. Your garden mutated to tranquil. Czyli jak nam się zrobi ta mutacja tranquil, widzowie, jak nam się zrobi ta mutacja tranquil, to możemy sobie wtedy iść normalnie, możemy sobie iść. No i oczywiście tutaj wejść na przykład tutaj i dać mu to. Tranquil. O, tu jest, widzę banan. Banan jest. Tranquil. Piszę tranquil, no weź go! Na pewno to mam, bier to gnido. I jak chcę tutaj... Mamy! 4 hi. 4 hi dostałem. Ej, to są te takie hi. Jak to się nazywa? Po chińsku były te takie... W Chinach były te takie... Kurde, nie wiem, jak to się nazywa, to takie... A, dobra, nie wiem, jak wam to powiedzieć, jak to się nazywa, ale patrzcie, i teraz możemy sobie tutaj wejść. Przykładowo mamy takie 4, sobie tutaj zbieramy. No i można sobie coś... A właśnie za pieniądze zmieniłem sklep. Właśnie za pieniądze zmieniłem sklep. Tranquil mamy. Mamy papryczkę Tranquil. Dobra. Idę, widzę, spróbować mu dać, tylko teraz spróbuję sobie tutaj dać. I co to będzie robiło w ogóle? Bo tu, jak się to zapełni. Widzowie, podsumowując, co mamy w update'ciku, no to tutaj możemy sobie za te mutacje, jak będziemy sobie dawać mu mutacje, to możemy sobie w sklepie fajne rzeczy odebrać. Oczywiście tutaj to w ogóle sprawdźmy, co tutaj można zrobić. Weźmy sobie, zapytajmy go, kim jest. Tutaj on oczywiście pisze, że jest takim ziomeczkiem i musimy mu dawać planty, a on nam będzie rosło nam drzewo, czyli możliwe, że tutaj jakiś jest, bo tu jest stage 0, także wydaje mi się, że jak to ukończymy, to właśnie będzie tutaj można było jakieś drzewo wyhodować. No i tak to widzę wygląda, spoko. Widzę, zapełnię sobie tutaj tego już typeczka i zobaczymy, co tu się wydarzy, bo tutaj niby jakieś drzewo ma nam rosnąć, także zaraz zobaczymy. Dobra, czy to nam wystarczy? Powiedz, powiedz, powiedz! Mamy to! I oczywiście drzewko nam tutaj rośnie, także zobaczmy sobie, jak to wygląda tutaj. Ej, dobra, spoko! Spoko, spoko, czyli drzewko nam tutaj sobie normalnie rośnie, czyli tak to wygląda. No i co? No i tak to sobie wygląda, widzowie. Także spoko, spoko, widzowie. Ciekawe, co tutaj będzie, jak to całkowicie urośnie na fulla. Zobaczymy, zobaczymy, także widzowie, tak to wygląda. Pamiętajcie, widzowie, żeby subskrybować kanałek. Pięknie, robimy codziennie stream o godzinie 13. No i życzę wam dobrego dzionka dzisiaj, bo sobotka macie odcinek.